Witajcie kochani. Dzisiaj yy, odpowiedzią dla Was yy, z odpowiedzi aniołów jest poprawa zdrowia. Część z Was pewnie zadaje sobie pytanie, kiedy wyzdrowieje, kiedy Wasi bliscy wyzdrowieją, bądź że się czują, bądź yy, chorują na jakieś takie sezonowe choroby. Yy, karta mówi, że to będzie niedługo, że niedługo ulegnie ich zdrowie, samopoczucie poprawie i to stanowczej poprawie. Tutaj dodatkowo możecie poprosić Archanioła Rafaela o takie jakby przyspieszenie tego zdrowienia, tego polepszenia stanu, polepszenia stanu, stanu zdrowia. Co tu więcej jeszcze mogę powiedzieć? <clears throat> Archanio- aniołowie też sugerują tutaj odpowiedzią poprawa zdrowia to, że podejmując decyzję w życiu powinniście więcej uwagi zwracać na wasze zdrowie, aby decyzje, skutki waszych podjętych decyzji nie miały wpływu na wasze zdrowie, nie kolidowały z waszym zdrowiem, żeby nie przeszkadzały waszemu zdrowiu. Dodatkowo, co tu jeszcze mogę, mogę powiedzieć, moi drodzy, czasami wystarczy oczyszczenie się z nie, nie, niewłaściwych nawyków, chociażby mm, jeśli chodzi o jedzenie, tak? To też poprawi nasz stan zdrowia i samopoczucie psychiczne również, tak? Lżejsze jedzenie. Ale tutaj przede wszystkim archaniołowie mówią do osób, które zadają pytanie, kiedy wyzdrowieją, kiedy lepiej się poczują oni lub ich bliscy lub ktoś z ich otoczenia, to właśnie yy, aniołowie odpowiadają, że to już niedługo, lada dzień. Może to być właśnie dzisiaj, może to być jutro, ale tak, poprawa zdrowia już jest bardzo blisko, moi drodzy.